Tego powiedz nam, jak było na zamku.
Na zamku było tak, że wychowawcy się pytałem, dlaczego siedzę z mordercami, co mieli wyroki po dwadzieścia pięć lat, którzy mordowali ludzi. Resocjalizacja jebana Polska nasza. I jak ja się mogłem zresocjalizować w ogóle, ja nie mogłem się zresocjalizować, tylko ja się nauczyłem, jak mordować ludzi.
A za co siedziałeś?
Siedziałem tylko za jazdę pod wpływem alkoholu.
A za co jeszcze?
Prawo jazdy mi pozabierali wszystko, pięć tysięcy do zapłacenia było. I w ogóle, a, a dzieci, kurwa, którzy mordują, dostali po dwa, po dwa miesiące i wyszli na wolność.
A ty ile, Waldek?
A ja odwaliłem trzy, trzy lata.
Plus?
Plus pięć tysięcy grzywnej.
I co teraz z tego wynika?
Co z tego wynika? Że yy, mnie?
Co cię to nauczyło? No.
Mordować ludzi.
I mordujesz?
Nie, zacznę.
I, a jak zaczniesz, to pójdziesz siedzieć znowu.
No, a ja, ja tego nie umiem robić.
No a teraz poszłeś siedzieć, to co to? Pracowałeś tam, czy nie pracowałeś? Czy byłeś szefem głównym?
Czym byłem szefem?
No.
Do zamiatania. Zamiatałem jako sprzątacz, kurwa, sprzą no, sprzątałem, kurwa, po takich, kurwa, ide tych ideałach, co mordują.
Aha. No a jak to było z tym tirem, co żeś go na bok wyjebał?
To tam, to ja poszedłem ulubownie, ja w ogóle nie powinienem siedzieć za to.
A z tą krwią? Co tyle krwi wylałeś?
To krew była, ale na, na te, na, yy, chciałem rosół sobie zrobić ten, Czerni, czerninę, tak, czerninę.
Z krwi? Ile tego było?
Pół litra.
I co? A ty z siebie ani kropla nie wyleciała.
E, nic.
No, i co policja na to stwierdziła?
Policja stwierdziła, nie wiem, która, amerykańska chyba policja to twierdziła, że ze mnie to zeszło. A jak ze mnie mogło zejść to?
Wszedł do sądu z poprawką.
Ja się teraz biorę za siebie i, za, i, i żądam, i żądam pieniądze teraz.
Sąd ujmować.
I kto tą ustawę zrobił, że mi prawo jazdy wszystko pozabierali? pięć tysięcy zapłaciłem, trzy lata więzienia, dwa lata wojska, pięć tysięcy, raczej pięć lat, yy, wszystko mi pozabierali. pięć lat, ile, ile mogą się zrobić w pięciu latach? I chociaż po dwadzieścia złotych liczę. Pie, w pięciu latach teraz policzyć mi i żądam teraz pieniądze.
Od kogo pieniądze żądasz?
Od sądu. Ten, co mnie skazywał.
Dobra, a to, to teraz powiedz nam, jak to jeszcze było, jak żeś do tego sądu z tą fajką, z tą wódką weszedł.
Było dobrze.
Ale opowiedz to.
Bo na odwagę sobie wziąłem.
Ale to ile miałeś tej wódki?
Ja się boję, dlatego się nie ożeniłem, bo się boję kobiet. Dlatego jestem nieżonaty, niedzieciaty. Ja się boję kobiet.
Kobiet się boję cholernie.
To co ruchosz, jak się kobiet boisz?
Nic nie rucham. Koń, konia non stop walę konia.
Jak nic nie... I co jeszcze?
Nic, kozę wyruchałem jedną.
I gdzie ona jest?
Zdechła już od ruchania.
I co, to wszystko?
Tak.
Dziękuję, Waldek.
No.